Mam wrażenie, że znam pradziadka od zawsze, ale tylko dlatego, że znam go z kilku opowiadań i kilku anegdot, które przekazał mi jego wnuk. Ale mój tata też go znał tylko jako dziecko. Tata mi wiele opowiadał. Jestem mu niezwykle wdzięczna, że wprowadził mnie w historię rodziny najwcześniej jak tylko mógł. Bo z perspektywy dzisiejszej, kiedy czytam jakieś książki, opracowania, słucham wywiadów osób, które dowiedziały się o swojej rodzinie, o swoich korzeniach, kiedy były już dorosłe, albo w takim wieku najtrudniejszym, 18-19 lat. Ja miałam ten komfort, że byłam w to wprowadzona bardzo naturalnie i od dziecka. Natomiast zdaję sobie sprawę dzisiaj, że tata nie opowiedział mi wszystkiego. Nie wiem, czy dlatego, że nie chciał, nie wiem, czy dlatego, że nie zdążył. Zmarł, kiedy miałam niespełna 24 lata. Więc to do pewnych rozmów trzeba dorosnąć. Druga wojna światowa nie tylko przerwała ciągłość pokoleń, bliskość, wzajemne relacje, jakoś maksymalnie ograniczyła ilość osób, które mogą wspominać, które przeniosłyby pamięć, ale bardzo ograniczyła, zdematerializowała ilość pamiątek, takiej namacalnej, materialnej pamięci, która mogłaby się stać bazą do snucia opowieści, wspomnień rodzinnych. Wojna jest taką barierą bardzo hermetyczną, przed którą było coś, a po której drugiej stronie nie ma prawie nic. Z Warszawy, miejsca urodzenia Mieczysława Hertza, jego wczesnej młodości, ale też ostatnich 3 lat jego życia, bo on pod koniec grudnia 1939 roku zamieszkał ze swoją córką, moją babcią i jej rodziną w Warszawie. Z Warszawy nie pozostało nic. Ich mieszkanie na Marszałkowskiej 9 przestało istnieć. Cała kamienica przypominała stertę gruzu pod koniec wojny. Ich wojenne mieszkanie na Ochocie przestało istnieć. Olbrzymia rogowa kamienica na Raszyńskiej została całkowicie wypalona już w pierwszych 2 tygodniach Powstania Warszawskiego podczas obrony Ochoty. Nie zostało nic. Ale też trzeba pamiętać, że w czasie wojny bardziej chodziło o ocalenie życia, a nie o ocalenie dokumentów, zdjęć, pamiątek. Dokumenty często się ukrywało.
niż zbierało i ratowało. Dokumenty często się wyrzucało, często się niszczyło, zwłaszcza w rodzinach pochodzenia żydowskiego. Nawet od pokoleń już zasymilowanych językiem, kulturą, poczuciem patriotyzmu, ale dokumenty często się wyrabiało na nowe nazwiska, z nową tożsamością, z nowym życiorysem. Więc z Warszawy nie pozostało nic. W Łodzi paradoksalnie wszystko było bez zmian. Wojna nie zniszczyła miasta. Przedwojenne mieszkanie Mieczysława Hertza było. Mieszkanie jego syna Zygmunta Hertza było. Za to koniec wojny też odmienił wszystko. Nowy porządek polityczny, nowy porządek społeczny. W obu mieszkaniach w czasie wojny mieszkali inni ludzie, prawdopodobnie Niemcy. Ale po wyzwoleniu w tych mieszkaniach byli też nowi lokatorzy. Trudno wymagać od innych mieszkańców, żeby opiekowali się dokumentami, zdjęciami czy pamiątkami mieszkańców sprzed wojny. I nie mówię tu o jakichś złych intencjach, ale o takich po prostu zwyczajnie ludzkich. Ponieważ dziadkowie nie mieli do czego wracać w Warszawie, przyjechali do Łodzi. Babcia wyrokiem sądu odzyskała z mieszkania swojego ojca Mieczysława Hertza 16 sztuk mebli, włączając to skrzynię na węgiel. 4 krzesła, stół, łóżko, tapczan, 2 fotele, półka na książki, szafka, stolik i skrzynia na węgiel. To było wszystko. Żadnych pamiątek, żadnych dokumentów, ale myślę, że to właśnie z jednych z tych dwóch łódzkich mieszkań udało się ocalić te kilka zdjęć rodzinnych, które przekazano babci i którymi ona podzieliła się ze swoim bratem. Także w Łodzi zostały dwa słownie zdjęcia Mieczysława Hertza. Dwa zobaczyłam jakieś 30 lat temu w Maisons-Laffitte pod Paryżem. I to było wszystko. Jeszcze kilka zdjęć młodej mojej babci, ale to są pojedyncze sztuki, to nie są albumy. To są dwa zdjęcia rodzinne, gdzie jest cała rodzina, czyli to musiał być jakiś 918 rok. Mieczysław Hertz z żoną Marią, z córką Anielą, moją babcią, i z Zygmuntem. Między rodzeństwem było 7 lat różnicy. Moja babcia urodziła się w 901 roku, Zygmunt w 908. I drugie zdjęcie na pewno jeszcze sprzed tego 908 roku, na którym jest małżeństwo Hertzów z córką. I jedno czy dwa zdjęcia portretowe Mieczysława Hertza. W Maisons-Laffitte było też to zdjęcie całej rodziny, całej czwórki i zdjęcie trzech pokoleń panów Hertzów. Jeszcze Maksymiliana, czyli mojego prapradziadka, Mieczysława i małego Zygmunta, myślę, że chyba rocznego, takiego półtorarocznego dziecka.
Nie wiem, czy pierwszy w opowieściach taty zaistniał Mieczysław Hertz, czy może jego siostra Amelia, która była egiptolożką, asyriologiem. I myślę, że była w takim pierwszym kontakcie o wiele ciekawsza dla dziecka, bo pobudzała o wiele bardziej wyobraźnię, no bo egiptolożka, która odczytała jako pierwsza jeden z papirusów egipskich. Bardzo możliwe, że zupełnie prozaicznie zaczęło się od tych trzech mebli, które meblowały mój dziecięcy pokój. Mahoniowa szafka, trzy szuflady, dwudrzwiowa z lustrami, z nadstawką z lustrem, ładnie rzeźbiona, mahoniowy stolik brydżowy z rozkładanym blatem w środku wyściełany zielonym suknem i mahoniowa półka na książki. Te meble były na tyle stare, na tyle ładne i na tyle inne i zupełnie nieprzystające do urządzenia mieszkania w blokach wybudowanych w połowie lat 60., że same z siebie być może nasuwały pytanie, a co to, a kto to, a skąd to, a po kim, a dlaczego. Być może zaczęło się od dwóch, trzech książek, które leżały na półce. Nawet jeżeli nie umiałam jeszcze czytać, to wystarczyło mi pokazać imię i nazwisko i powiedzieć, że autorem tych książek jest pradziadek. Jedna z tych książek miała tytuł Łódzki Batalion Robotniczy i to było naprawdę jakieś statystyczne, historyczne opracowanie, takie same cyferki, same, same rozpisania. Druga to była Łódź w czasie Wielkiej Wojny, a trzecia to była Ananke, której zresztą do tej pory nie mogę znaleźć, nie wiem gdzie przepadła, której zupełnie nie potrafiłam ani przeczytać, ale napisana wierszem i takim bardzo archaicznym, o tematyce też bardzo dla mnie archaicznej. Wiedziałam przede wszystkim o takim dualizmie pradziadka, że z jednej strony był handlowcem, był przedstawicielem Solvaya, olbrzymiego chemicznego koncernu, który miał monopol na handel sodą kaustyczną. Ale równocześnie był literatem. Równocześnie leżały trzy książki na półce. Jednocześnie był zapalonym historykiem i statystykiem. Zawsze był ten dualizm z jednej strony ścisłego umysłu, handlowca, ekonomisty, statystyka, a z drugiej teatr, literatura, To było zawsze. Ale paradoks polega właśnie na tym, że pamiątek rodzinnych nie było, dokumentów nie było. Nie było pamięci ludzkiej, nie było tej pamięci materialnej, ale była jakaś pamięć historyczna, archiwalna. Na początku 60. lat, bodajże w 61 roku, ukazał się kolejny tom Polskiego Słownika Biograficznego, 9, a w nim kilkuszpaltowy biogram Mieczysława Hertza. Tuż obok biogram jego siostry Amelii Hertzówny, w którym wymieniona była też kolejna siostra Cecylia. Stronę wcześniej biogram stryjecznego brata Mieczysława Hertza. Trudno było ominąć te informacje, trudno było o nich nie powiedzieć. Być może zaczęło się od tych kilku zdjęć, ale myślę, że małe dziecko, oglądając zdjęcia, na których wszyscy są równie zaprzeszli, bo tak się ułożyło, że rola opowiadacza historii przypadła tylko i wyłącznie mojemu tacie. W czasie wojny z czwórki rodzeństwa, bo jedna z sióstr zmarła znacznie, znacznie wcześniej, w 909 roku. Dorota Toeplitz zginęła w Szwajcarii w czasie wspinaczki w Alpach. Z tej czwórki rodzeństwa wszyscy zginęli bądź zmarli w czasie II wojny światowej. Nie pozostał nikt. Cała ta generacja zniknęła. Czyli cała pamięć tej jednej generacji zniknęła. Tak się ułożyło, że córka Mieczysława Hertza zmarła 2 lata przed moimi narodzinami. Jej mąż zmarł kilkanaście lat wcześniej. Syn Mieczysława Hertza, Zygmunt, mieszkał we Francji. Podporucznik rezerwy przeszedł swoją własną historię wojenną. Cały szlak bojowy z armią Andersa po wojnie pozostał na zachodzie. Mało tego, był uznany za wroga Polski Ludowej, za współtwórcę i członka najbardziej groźnego, wrogiego ośrodka propagandy politycznej, wrogiej ideologii, Instytutu Literackiego w Paryżu, paryskiej kultury. Więc na tych kilku zdjęciach rodzinnych wszyscy na równi byli dla mnie zaprzeszli. Nikogo z nich nie znałam. Nikt nikogo mi też nie przypominał. Może w ogóle pierwsze było powiedzonko rodzinne: wszy mi duszę gryzą.
Ilekroć tata miał jakiś kiepski nastrój, kiepski dzień, coś go dręczyło, nie odzywał się, miał taki nos jak tapir. I mama pytała się go, co ci jest, to odpowiadał, wszy mi duszę gryzą, bo tak się mówiło u nich w domu. To było powiedzonko rodzinne. Pamiętam swój naprawdę szczery uśmiech, jak zaczęłam czytać na początku 90. lat, chyba w 91. Instytut Literacki opublikował wybór listów Zygmunta Hertza do jego najbliższego przyjaciela Czesława Miłosza. I w jednym z listów czytam zdanie: wszy mi duszę gryzą, jak mawiał mój ojciec. <laughs> I wtedy pomyślałam, no tak, no to jednak jakaś hercowizna. Więc może to było to. Może pierwsza była anegdota z młodości Mieczysława Hertza, bo chodził do gimnazjum w Dorpacie, studiował na Wydziale Handlowym w Rydze. I to chyba z lat studenckich pochodziła ta anegdota, że nie wiem, czy mieszkał sam na stacji, czy mieszkali po kilku, czy on mieszkał sam, ale opowiadanie było takie, że jeżeli mieli jego czy ich go miał odwiedzić kolega czy koledzy, których nie lubił, to do poczęstunku na stole lądowała musztarda podawana w nocniku. Bardzo mi się to podobało. Jest bardzo ładna anegdota. Podczas obiadu rodzinnego się na coś wściekł. Wstał od stołu, tylko że róg obrusa włożył do kieszeni. W związku z tym, wstając od stołu, pociągnął za sobą cały obrus, cała porcelana, cała zastawa, wszystko się potłukło, wylądowało na ziemi. Dzisiaj myślę, że być może był to obiad rodzinny, podczas którego jego ukochana żona poinformowała, że zostawia go wraz z dwójką dzieci, a odchodzi do swojej pierwszej miłości życia, wdowca z trójką dzieci. Jak każdy z tego pokolenia Hertzów był zapalonym brydżystą i też namiętnym palaczem. Jedna z opowieści rodzinnych mówi, że zawsze cała kamizelka była wręcz szara od popiołu spadającego z palących się papierosów. Także nawet nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, które opowieści były pierwsze. To jakoś bardzo płynnie przechodziło. To tak samo nie był temat wojny. No, pojawił się bardzo szybko i bardzo naturalnie. Mój tata miał 10 lat, kiedy się zaczęła druga wojna światowa. Tata mieszkał w Warszawie. Jego dziadek, Mieczysław Hertz, mieszkał w Łodzi. Spotykali się. Najbliżej siebie byli podczas tego pierwszego okresu wojennego, dlatego że Mieczysław Hertz był w listopadzie, 11 listopada został aresztowany przez Niemców i osadzony w więzieniu w Radogoszczu. Ale udało się go Czy zwolnić, czy przesunąć do, ponieważ Radogoszcz był z jednej strony więzieniem, ale też taką stacją przesiadkową dla ludności przewożonej między Generalną Gubernią a Reichem. I udało się dołączyć Mieczysława Hertza do transportu, który jechał do Krakowa, do Generalnej Guberni. I tam po paru dniach przysłał telegram do swojej córki: przygotujcie bibułki zigzag, przyjeżdżam, ojciec. I wtedy już Aniela była spokojna, że wszystko jest w porządku, że ojciec żyje i przyjedzie, dlatego że te bibułki zigzag to były bibułki, z których robiło się papierosy. I wtedy zamieszkał na Marszałkowskiej w jednym pokoju ze swoim wnukiem, czyli moim tatą. Przyjechał w okolicach Bożego Narodzenia 1939 roku. Boże Narodzenie już spędzili razem. Wiedziałam z opowiadań taty, że nie było łatwo. Zaczęły się nachodzenia szmalcowników, zaczęły się szantaże. Tata opowiadał, że kiedyś odebrał telefon, dzwonił jakiś pan, zapytał o panią Anielę, czyli mamę taty. Tata grzecznie, szczerze odpowiedział, nie ma, wyszła do Lombardu. Za godzinę pan już stał pod drzwiami i oczekiwał pieniędzy, żeby milczeć, bo wiedział, jaka to jest rodzina. To nachodzenie szmalcowników stało się już na tyle dokuczliwe, na tyle niebezpieczne, że podjęto decyzję o zmianie mieszkania. Stąd mówiłam, że z mieszkania na Marszałkowskiej ich rodzinnego nie pozostało nic, ale też z mieszkania wojennego, w którym później zamieszkali, nie pozostało nic. Tata nie opowiadał mi szczegółów tej przeprowadzki. Mówił tylko, że musieli zmienić dokumenty, nazwisko, adres zamieszkania. Wśród pamiątek dokumentów mojego taty wojennych zachowała się kenkarta jego ojca, kenkarta jego matki i jego legitymacja szkolna. Wiedziałam też, że to życie toczyło się w miarę normalnie. To nie są te historie, które się słyszy o ludziach ukrywanych w szafie, za drugą ścianą, pod podłogą. Babcia piekła serniki, które zanosiła i sprzedawała w cukierniach. Mój tata chodził do szkoły. Na początku to była normalna szkoła powszechna, później Niemcy zakazali kształcenia ogólnego, można było się uczyć w generalnej guberni, można było tylko chodzić do szkół zawodowych. Tata chodził do szkoły zegarmistrzowskiej. Nigdy w życiu nie złożył żadnego zegarka. Czy to jest pełne opowiadanie? Wątpię. Tata jedynie powiedział, że pradziadek poszedł do getta sam, Na ochotnika, żeby ratować rodzinę. Wtedy, kiedy szmalcownicy już zbyt nachodzili rodzinę. Pradziadek poszedł do getta, oni zmienili tożsamość, zmienili adres. To mogła być zasługa wuja Falskiego, który był szwagrem mojego dziadka. Siostra mojego dziadka, męża Anieli Hertz, była żoną Mariana Falskiego, najbardziej znany jako autor elementarza. W czasie wojny bardzo aktywnie włączył się w pomoc, w organizowanie właśnie dokumentów, nie tylko dla osób zagrożonych ze względu na swoje pochodzenie, ale też dla osób działających w podziemiu i których życie było zagrożone z tej racji. Wystarczy sięgnąć po opublikowane wspomnienia Mariana Falskiego, gdzie jest dokładnie on opisuje, że na Lekarskiej była skrytka z wieloma dokumentami, z czystymi metrykami z wielu parafii, z czystymi, cudem zdobytymi gdzieś kenkartami. Do końca była możliwość wyjścia z getta, bo to nawet przeczytałam w wspomnieniach wuja Falskiego, który opowiadał o jakiejś znajomej lekarce, osobach, które do końca chciano im pomóc, już nawet po wybuchu powstania w getcie warszawskim, że można było je wyciągnąć, można było nieliczne jeszcze osoby uratować. One nie chciały. Nie chciały się wyróżnić, nie chciały innego losu niż ci, którzy tam zostali. Mieczysław Hertz w getcie pozostał do końca. Zginął zastrzelony na Umschlagplatzu na początku stycznia 1943 roku, wtedy kiedy się zaczęła ta masowa druga wywózka, likwidacja getta warszawskiego. To wiem dopiero od, nie wiem, kilkunastu lat, kiedy w internecie zaczęły pojawiać się świadectwa. Żydowski Instytut Historyczny zaczął publikować, digitalizować archiwa i znalazłam świadectwo pana Grasberga, który w swoim świadectwie powojennym zapisał, że tego i tego dnia na Umschlagplatzu został zastrzelony Mieczysław Hertz, który w getcie opracowywał statystyki, dokumentował sytuację gospodarczą getta. Ale jest też jeszcze jeden wątek, kiedy Krzysztof Teodor Toeplitz opublikował swoją rodzinę Toeplitzów. Kiedy kupiłam książkę, zaczęłam wpierw kartkować, bo bardzo ładnie była wydana, dużo zdjęć i patrzę, zdjęcie młodych ludzi w mundurach wojskowych, 1920 rok, czytam nazwiska.
Aniela Hercówna, moja babcia. Nigdy nie widziałam zdjęcia 19-letniej mojej babci i jeszcze w mundurze ochotniczki w furażerce. Byłam u niego, on miał niesamowite archiwum zgromadzone przez jego ojca, który dokumentował całą historię rodziny. Rozmawiałam z nim, wyciągnął zapiski swojego ojca, który systematycznie opisywał wszystkie osoby, które w jakichś pamiętnikach występowały, wszystkich członków rozległej rodziny. I przy Hercach jest notatka wpierw, kim był Mieczysław Hertz. I potem jest taka notatka, była u nas na Koźmiana, to jest adres wojenny rodziny Toeplitzów, Aniela, czyli jego córka, i bardzo narzekała, bardzo rozpaczała, że ojciec nie chce wyjść z getta, bo tam referaty pisze. Kiedy udało mi się odszukać innych członków rodziny, dostałam dokładnie te same relacje. I to były osoby, które przetrwały wojnę w zupełnie odległych miejscach. Jedni we Włoszech, jedni we Francji. Od kuzynki z Francji dostałam informację dokładnie identyczną. Podobno Mieczysław poszedł sam do getta i został tam do końca i nie chciał z niego wyjść. Ale z kolei Krzysztof Teodor Toeplitz mówił mi, że raczej jest niemożliwe, żeby oni wszyscy nie trafili do getta, bo taki był rozkaz. Tak Niemcy, takie zostało uchwalone prawo. Natomiast z getta można było łatwo wyjść, szczególnie na początku. To jest dla mnie najbardziej chyba niezrozumiały fragment jego osoby, bo nie do końca jeszcze potrafię zrozumieć poświęcenie własnego życia dla utrwalenia pamięci, utrwalenia dowodów. Bo temu się poświęcił. Ja sobie zdaję sprawę że z tego paradoksu, że ja mam o wiele więcej książek, wspomnień, jakichś biogramów, czy nawet już w tej chwili kopii materiałów archiwalnych, niż to, co ocalało z pamięci i z archiwów rodzinnych. I zdaję też sobie z tego sprawę, że to nie jest koniec, bo co jakiś czas mogę sobie zajrzeć w internet i być może jeszcze coś znajdę. Tylko że to będą historie o osobie, natomiast historie o jego osobowości już są zamknięte. Myślę, że właśnie zdanie z jednego z listów Zygmunta Hertza do Czesława Miłosza jest mi najbliższe, bo to jest taki bardzo skrótowy, ale chyba najpełniejszy opis postaci Mieczysława Hertza.
gdzie Zygmunt pisze: mój ojciec miał ciągoty literacko-teatralne, był człowiekiem dużej mądrości i erudycji, doszedł do jakiejś pozycji także materialnej przed pierwszą wojną światową. Po pierwszej zaczynał od początku, ale wszystko się udało. Był przedstawicielem Solvaya w drugim największym mieście Polski. Był członkiem Rady Statystycznej, Rady Kolejowej, był członkiem Towarzystwa Teatralnego, Historycznego i kupy innych kawałków. Ale nie uważał tego wszystkiego za najważniejsze. Najważniejsze były jakieś dwie książki, odczyty, wykłady, pomoc innym. Pieniądze i wszystko inne były tylko narzędziami, jakimiś szczeblami drabiny, która temu służyła. A i tak uważał się za człowieka ratę.